Padają kolejne historyczne rekordy Formuły 1. Mistrzostwa Świata żegnają się z europejską częścią, a ja zapraszam na nasze kolejne spotkanie. Mikołaj Sokół, Sokolim Okiem. Zapraszam na krótkie podsumowanie. Powrót do weekendu na Monzy. Wyścig we Włoszech tradycyjnie kończy europejską część sezonu Formuły 1. No i padają kolejne kosmiczne rekordy. Zdaniem Toto Wolffa to osiągnięcie Maxa Verstappena nadaje się tylko do Wikipedii, gdzie i tak nikt tego nie czyta, i tak nikt tego nie sprawdza. No cóż, musi przełknąć gorycz, no nie tyle porażki Toto Wolff, co pogodzić się z tym, że jego rywale, wielcy rywale Red Bull, Christian Horner, Max Verstappen, którego, przypominam, Toto Wolff mógł kiedyś zgarnąć, ale nie był w stanie mu zaoferować fotela w Formule 1, a Red Bull to miał dzięki Toro Rosso, także pewne zadry z przeszłości tu pewnie oczywiście cały czas wchodzą w grę. No najważniejsze jest to, że obecnie mocnych na Red Bulla, na Maxa Verstappena po prostu nie ma i Toto Wolff oraz wszyscy pozostali muszą się z tym po prostu pogodzić. Imponujące oczywiście osiągnięcie 10 wygranych wyścigów z rzędu w wykonaniu Maxa, 15 w wykonaniu Red Bulla, doliczając także końcówkę poprzedniego sezonu. Zaczynamy coraz poważniej się zastanawiać, czy Red Bull będzie w stanie wygrać wszystkie wyścigi w tym sezonie. Czegoś takiego jeszcze nie było, no chyba że tego Indy 500 nie bierzemy pod uwagę, to 50 i 52, czyli Alfa Romeo i Ferrari. Wszystkie rundy poza Indy 500 wtedy wygrywali w sezonie Mistrzostw Świata. Wciąż liczę na to, że jednak będzie jakaś sensacja w tym sezonie i że nie zgarną wszystkiego, chociaż oczywiście cały czas powtarzamy, czapki z głów i szacunek przed tym, co byli w stanie stworzyć, jaką machinę do wygrywania i jak Max Verstappen jest w stanie tę machinę wykorzystywać. We Włoszech Sergio Perez także pokazał się z bardzo dobrej strony. Tak jakby niektórzy słuchali moich not za styl po pierwszej połowie sezonu i zabrali się do roboty. Pierre Gasly stanął na podium, Sergio Perez zaczął przebijać się i robić użytek ze swojej maszyny, chociaż w kwalifikacji oczywiście łatwego życia na Monzy nie miał za sprawą częściowo awarii w swoim samochodzie w czasie treningów, a częściowo także swojego błędu, bo oczywiście wyleciał do żwirów w parabolice, czyli w zakręcie imienia Michele Alboreto. Natomiast w wyścigu wykorzystał wszystkie narzędzia, które miał do dyspozycji, czyli szybką maszynę, przebił się, wyprzedził George'a Russella, później pokonał także duet Ferrari, mimo że Carlos Sainz tam naprawdę dwoił się i troił w tej obronie, za co też mu się ogromny szacunek należy. Różnica na mecie za Maxem nawet niewielka, ale Max zmagał się z problemem, musiał zostawiać sobie przestrzeń na torze, jadąc za zbliżającym się do bycia zdublowanym Pierrem Gaslym. Miał takie instrukcje z zespołu, żeby tam trzymać przestrzeń, uważać, dbać o samochód. No, udało się po raz kolejny, nic tam się nieprzewidzianego nie stało i kolejne zwycięstwo odhaczone. Perez tu już pochwały były, Carlos Sainz również zasługuje na pochwały po tym wyścigowym weekendzie. Większa pewność siebie od samego początku, szybszy minimalnie, ale jednak od Charlesa Leclerca, tylko ta końcówka wyścigu, gdzie Leclerc już naciskał, to oczywiście było podyktowane wcześniejszymi ambicjami, nadziejami Carlosa, że jakoś zdoła tych kierowców Red Bulla powstrzymać. Zużyte tylne opony, bez formy, bez przyczepności, miał przez to dużo większe kłopoty, ale pozycję utrzymał, bijąc się, walcząc z Charlesem do samego końca, coś za co powinniśmy być wdzięczni tak naprawdę ekipie Ferrari i Fredowi Vasseurowi, że nie chwyta tam za słuchawkę w przenośni, oczywiście nie dzwoni do swoich kierowców. Słuchajcie, easy, bez wyprzedzania, bez atakowania, musimy dowieść ten wynik do mety. No, tak jak mówiliśmy w czasie transmisji na Viaplay, no, oni wiedzą, że z Red Bullem nie są w stanie powalczyć, to przynajmniej powalczą między sobą. Na szczęście wszystko się dobrze skończyło, bo nie wyobrażam sobie, co było, gdyby przy tym ataku na ostatnim okrążeniu Leclerc wbił się w Carlosa Sainza. No, z toru by ich nie wypuścili tifosi, także wszystko się dobrze skończyło. Po drodze też rzeczywiście dużo fajnej walki. O to w tym wszystkim chodzi tak naprawdę, bo kiedy słyszymy te komunikaty, czy kiedyś w Mercedesie, jeśli chodzi o zamianę pozycji, czy później w Red Bullu, jeśli chodzi o zamianę pozycji, albo właśnie nieatakowanie się, no jednak troszkę ta żyłka rywalizacji tutaj w tym wszystkim blednie. Oczywiście na tym też formuła, nie też, może przede wszystkim polega, bo to jest sport zespołowy. Jeżeli z punktu widzenia zespołu uznajemy, że zespół uznaje, że tutaj nie ma sensu walczyć, jedziemy tak jak jedziemy, albo współpracujemy w jakiś inny sposób, to trzeba takie decyzje uszanować. Muszą to uszanować kierowcy i także kibice, no bo to jest jednak pewnego rodzaju podstawa i fundament istnienia tego sportu od zarania dziejów. Tutaj możemy się oburzać, że kiedyś było inaczej, ale nie, kiedyś wcale nie było inaczej. Nawet w tych latach 50., kiedy Ferrari wygrywało, też mieli polecenia zespołowe, specjalne sygnały nakazujące utrzymywanie kolejności, żeby się tam niepotrzebnie kierowcy ze sobą nie bili i nie walczyli. Ale jakby osobny wątek i osobny temat. Zostańmy przy tych pochwałach dla Ferrari. Starali się, rzucili rękawice. Może nie wszystko do końca wykorzystali, bo też tak jak mówiliśmy na żywo, wcześniejszy pit stop, kiedy Sainz straci prowadzenie, może nie akurat samego Sainza, ale Charlesa Leclerca, żeby coś tam wrzucić nieoczekiwanego w te wszystkie struktury i plany strategiczne. Może to by coś przyniosło i dałoby tutaj, stworzyłoby okazję, żeby Red Bull też dał się wciągnąć może w pułapkę. Wiem, że to brzmi dziwnie, Ferrari wciągające Red Bulla w pułapkę strategiczną, ale wolno mieć nadzieję, wolno liczyć, Ferrari w tę stronę nie poszło. Oczywiście <clears throat> dzięki temu nie było żadnego rozdzielenia strategii, to była rzeczywiście walka dwóch kierowców, uczciwa walka zawodników Ferrari, w której górą był tym razem Carlos Sainz. No, bezsilność wobec potęgi Red Bulla niestety da się odnotować. Sergio Perez oczywiście też zmierza po ten tytuł wicemistrza świata, bo tak naprawdę, jak już mówiłem No, dobrych kilka tygodni, jeśli nie miesięcy temu, tak naprawdę nie ma kto mu tego tytułu odebrać, bo są kierowcy, którzy jeżdżą na bardziej równym poziomie, ale ze względu na zmienność w tym układzie sił za plecami Red Bulla, w zależności od toru, od warunków atmosferycznych, od charakterystyki, od konfiguracji, od poprawek przywożonych, to się zmienia. No, początek sezonu Fernando Alonso, później Ferrari doszło trochę do głosu, trochę także Mercedes, więc tak naprawdę tutaj nie ma takiego jednego kandydata do tego, żeby te punkty Perezowi odbierać i go pozbawić, i pozbawić Red Bulla dubletu w mistrzostwach, na czym z tego co słyszymy im zależy. Po stronie plusów także Liam Lawson i bardzo solidny występ, 11. pozycja, osamotniona oczywiście, bo u Tsunody problemy jeszcze na okrążeniu rozgrzewkowym i nie wystartował Japończyk do wyścigu, ale Lawson tutaj dobrą robotę zrobił i pokazał się znowu z bardzo solidnej strony. Oczywiście przymykamy oko na podarowanie kierowcy fotela AlphaTauri w nagrodę za świetny występ na Monzy, bo już to było w zeszłym sezonie, nie skończyło się najlepiej, ale teraz to był drugi występ, bo na Zandvoort też było całkiem ok, no i z tego co wiemy, to Lawson jeszcze wystąpi w Singapurze, prawie na pewno także w Japonii, więc dopiero ewentualnie Katar będzie areną powrotu Daniela Ricciardo, który poprzeczkę może mieć zawieszoną już zdecydowanie wysoko, no bo i Perez tutaj całkiem zaczął sobie radzić i to zastępstwo w wykonaniu Lawsona też na razie godne uwagi. Pochwalić chciałem także sędziów za pracę podczas tego weekendu, bo i dobrze rozstrzygnięta ta sytuacja z kwalifikacji, jeśli chodzi o Ferrari i zbyt wolną jazdę, no po prostu przepuszczali szybsze samochody, samochody na okrążeniach pomiarowych, dlatego nie zmieścili się w tej delcie, która była wyznaczona przez Nilsa Witticha, 1:41, minuta 41 sekund na dystans od linii samochodu bezpieczeństwa do linii samochodu bezpieczeństwa, czyli prawie całe okrążenie bez alei serwisowej i prostej startowej, jeśli ktoś zostaje na torze. I tutaj oczywiście jak odcinkowy pomiar prędkości, słuchajcie, na drogach. Możecie się wlec przez fragment 20 na godzinę, a później złamać wszystkie możliwe przepisy, a średnia i tak wyjdzie ok. Trzeba tylko dobrze wyliczyć. I tak samo tutaj, jeżeli mamy deltę na całe okrążenie niemalże, no to jest jasne, że w niektórych miejscach można jechać wolniej, później to nadrobić. Do tego odnosi się Fernando Alonso w treningu, mówiąc, że niektórzy jadą tak wolno, że się zdziwią w czasie kwalifikacji. Oczywiście nie chodzi o tempo na torze, tylko o to, że mogą dostać karę za to, że jadą zbyt wolno, ale też widział tylko kawałek toru Fernando. Gdyby to robić na sektory albo na mini sektory i trzymać taką aktywną deltę, no to wtedy rzeczywiście nie byłoby mowy o czymś takim, że jedziemy wolniej. No ale tutaj najważniejsze tak było to, że Leclerc i Sainz puszczali kierowców na szybkich okrążeniach i to było bardzo rozsądne, że nie było żadnego dalszego dochodzenia w tej sprawie. Tak samo te wszystkie incydenty z wyścigu, gdzie Lewis Hamilton z Oscarem Piastrim chociażby, są tacy, którzy twierdzą, że Lewis nie dostaje kar nigdy za nic, no to tu akurat dostał i tak jak mówiłem podczas wyścigu, moim zdaniem zupełnie trafnie ta sytuacja została oceniona. Poszedł zresztą Lewis do Oscara, przeprosił go od razu po wyścigu, uznał, że wina jest jego. Tak samo te sytuacje z wyprzedzaniem poza torem, nieoddawaniem pozycji, wszystko było absolutnie jasne i sędziowie tutaj też bardzo fajnie i bardzo dobrze się zachowali.
Kara także dla Logana Sargeanta za kolizję z Valtterim Bottasem, czego nie widzieliśmy w przekazie telewizyjnym i generalnie komentując ten wyścig dla Was, miałem wrażenie, że jakby wielu rzeczy po prostu nie widzimy w obrazku na ekranie. Widzieliśmy to z odczytów na live timingu, właśnie z decyzji sędziowskich, ale kibice, widzowie tego nie widzieli i tutaj duży minus za całą tę realizację były manewry wyprzedzania, które widzieliśmy z jakimś opóźnieniem 8 okrążeń na przykład, albo których w ogóle nie widzieliśmy. Okej, było sporo walki, takich zbliżania, zmuszania do błędu, jak Max z Carlosem w walce o prowadzenie, ale był czas, myślę, w tym wyścigu, żeby parę sytuacji odwinąć i pokazać, i żebyśmy zobaczyli, ile tam jeszcze rzeczy się działo w tle stawki. Na przykład Esteban Ocon nie ukończył wyścigu z powodu wibracji w układzie kierowniczym i też jakby w ogóle tutaj nie było to widoczne w obrazku, cała ta sytuacja. Także minus dla realizacji. Oczywiście to jest realizowane przez Formułę 1, transmisja na wszystkie kraje, to co oglądamy w obrazku. I przy minusach będą to oczywiście także ekipa Alpine, która od samego początku wiedziała, że tutaj nie będzie dobrze na Monzy, na torze, który jest szybki, który wymaga dużej mocy silnika. No ale rzeczywistość chyba, jakby brutalność tej rzeczywistości chyba także ich oczekiwania przekroczyła, co oczywiście jest doskonałym argumentem dla Alpine, żeby kłócić się i spierać o to, że im się należy to wyrównanie osiągów jednostki napędowej, bo jeżeli na Monzy jedziemy słabo, no to pierwszym podejrzanym oczywiście jest silnik, jego wydajność, jednostka napędowa. Także tutaj porażka może okazać się takim elementem, etapem w drodze do sukcesu, jakim będzie przeforsowanie tych zmian. Także tutaj wszystko akurat pod tym względem dobrze się dla Alpine złożyło i też całe te opowieści, ta narracja umiejętnie budowana, że wiedzieliśmy, że to będzie słabo, też oczywiście służy temu, żeby tutaj politycznie tę sprawę rozegrać i wreszcie wymusić to, żeby jeszcze przed tym okresem, w tym okresie homologacyjnym, w tym okresie zamrożenia jednostek napędowych, czyli do 2025 roku, mieć jakąś ulgę na rozwój, na to, żeby próbować tam doszlusować do rywali, zwłaszcza że były oczywiście takie założenia, że w przypadku rozbieżności będą takie rzeczy korygowane, ale też z tym zawsze trzeba uważać, żeby nie przesadzić po prostu w żadną stronę i też jakby nie stwarzać możliwości nadmiernych tym, którzy nie zrobili dobrej roboty i też karać tych, którzy się świetnie spisują, przygotowali doskonałą jednostkę napędową. Tu jak zwykle to wszystko leży gdzieś po środku. W kwestii minusów Lance Stroll, nie wiem, czy w ogóle brał udział w tym weekendzie wyścigowym, czy nie, kompletnie anonimowo i bezbarwnie. Oczywiście Aston na takim torze tempa nie ma, tutaj szykujemy się na Singapur, jeżeli ktoś się na zielono ubiera i chciałby widzieć kolejne podium Fernando Alonso, to w Singapurze może na to liczyć, no ale Stroll generalnie odstaje. Oczywiście miejsce w zespole ma pewne, no ale nie z powodu osiągów za kierownicą i skuteczności, jeśli chodzi o punktację. Możemy sobie takie eksperymenty myślowe przeprowadzać. Ile punktów, gdzie byłby Aston w mistrzostwach, gdyby miał dwóch Lance'ów Strolli w kokpitach? No, sądzę, że gdzieś tam w okolicach Alpine, może niżej.
I gdzie byłby Aston, gdyby miał dwóch kierowców pokroju Fernando Alonso w kokpitach? Myślę, że byłby na drugiej pozycji i tak dość w miarę bezpiecznie. Trzecie pytanie, z całym szacunkiem dla Alonso, gdzie byłby Aston, gdyby miał dwóch kierowców młodych, wygłodniałych, ambitnych i odpowiednich umiejętnościach? Tutaj też nie wiemy. Zawsze to jest kwestia weryfikacji. Na razie Alonso weryfikuje Strolla dość mocno i zauważają to także szefowie innych zespołów, jak chociażby Zak Brown, który podczas jednego ze spotkań w mediach ze swoimi kierowcami, właśnie tam jakaś aluzja była, że ktoś kogoś niszczy, jak Alonso Strolla w Astonie. Taka prawda. Logan Sargeant, kolejny występ, gdzie można było coś powalczyć, ale ostatecznie tempa i regularności zabrakło. No i Oscar Piastri, bardzo trudny dla niego wyścigowy weekend, kiedy wszystko układało się bardzo dobrze. Znowu został podcięty strategicznie przez Norrisa, taka strategia zespołu. Tym razem się tłumaczy, że chodziło o Fernando Alonso i o zagrożenie z jego strony. Później to starcie z Norrisem w pierwszym zakręcie, gdzie tam niewiele brakowało, aby posypały się wióry i Andrea Stella z Zackiem Brownem mieliby tam coś pewnie do powiedzenia swoim młodym chłopakom. No i później to starcie z Lewisem, gdzie jakby Oscar był bez winy i taki chrzest bojowy, takie zderzenie z rzeczywistością tutaj Piastri podczas tego wyścigowego weekendu zaliczył. Ciekawe oczywiście, jak się pozbiera, jak to będzie w Singapurze i jakie tam rozmowy były zespołowe na temat właśnie tej strategii sytuacji, bo to nie pierwsza w tym sezonie, gdzie Oscar jedzie z przodu, Lando za nim i Lando ma priorytet pit stopu i go podcina, wyjeżdża przed nim. No. Zdarza się tak, że się muszą bronić rzeczywiście tak, bo na Silverstone to było rzeczywiste zagrożenie, tam strategia była absolutnie tip-top, ale tutaj nie wiem, czy to było tak bardzo konieczne. No, czas pokaże, ile jeszcze tego typu rzeczy będziemy w przypadku McLarena oglądać. Dobrze, przechodzimy do literatury. Niezmiennie oczywiście polecam miesięcznik, z którym mam przyjemność współpracować, czyli GP Racing. Mamy nowe wydanie z Maxem Verstappenem na okładce. Parę materiałów przypominających chociażby jego kroki, kamienie milowe w karierze w Formule 1. Wszystko wyliczone i przypomniane, jak to dokładnie wyglądało. Materiał na temat Holandii i kibiców i ich oczekiwań. Bardzo ciekawy, bo tutaj sami Holendrzy przyznają, że jest to naród, który jest nastawiony na natychmiastowe sukcesy. I widać to przy okazji kolejnych występów chociażby piłkarskiej reprezentacji. Oni chcą wygrać tu i teraz, a tak naprawdę na poziomie Mistrzostw Świata jeszcze niczego nie wygrali, chociaż każde kolejne mistrzostwa mają należeć do nich. Ciekawe także biznesowe tutaj wątki, jeśli chodzi o Maxa i wykorzystywanie jego wizerunku i osoby. Super wywiad z Aleksem Wurzem, bardzo długi, też z wątkiem ciekawym Roberta Kubicy, do którego jeszcze za chwilę też przejdziemy z innej okazji. Otóż okazuje się, że Wurz przez swoją posturę, która nastręczała mu problemów chociażby w Benettonie, gdzie był cięższy niż Giancarlo Fisichella i przez to obrywał na torze, tak to wszystko tłumaczy, to przez swój wzrost Alex Wurz nie załapał się na posadę trzeciego kierowcy w BMW Sauber.
Jak wiadomo, tę posadę zgarnął Robert, chociaż też po drodze trzeba było tam naściemniać Mario Theissenowi i Peterowi Sauberowi właśnie jeśli chodzi o wzrost Roberta. Zaniżyli to nieco z jego menedżerem Danielem Morellim. Jak się spotkali już oko w oko, to tak no widać było, że trochę tam przesadzili i przyaktorzyli z tym wzrostem, ale już było za późno, żeby coś zmieniać i Robert tę posadę dostał. Bardzo fajne kulisy, sekrety F1, tym razem anatomia pit stopu. Zawsze dwóch ludzi podtrzymuje samochód i tutaj wystarczy nawet drobna asynchronizacja przy odkręcaniu, przykręcaniu kół, żeby ich robota była po prostu potrzebna, bo samochód wpada w drgania, może się kiwać na lewarkach i ci ludzie są potrzebni, także takie niuanse też tłumaczymy często, gęsto i ciekawe też porównania efektywności, wydajności aerodynamicznej samochodów z dawnych lat oraz współczesnych, bo tak się utarło, że kiedyś to było, super docisk i tak dalej, a teraz nie. No, liczby mówią coś innego. Także polecam lekturę w sam raz przed Singapurem, bo już kolejny numer zaczynamy szykować. Wspomniałem o Robercie i Sokoli Garaż tym razem. Nie ukrywam, że spora część mojej kolekcji jest poświęcona właśnie różnego rodzaju samochodom wyścigowym, rajdowym, w których startował Robert i jest całkiem to pokaźna część. Chciałem teraz wrócić do sezonu 2003, bo to jest bardzo fajny modelik, skala 1 do 43 również, jak większość tych moich maszyn. To jest auto F3 zespołu Prema z debiutu Roberta w tej serii na Norisringu, opóźnionego oczywiście, bo myślę, że wszyscy fani Roberta pamiętają ten wypadek, kontuzja ramienia w wypadku drogowym w Polsce. Polscy lekarze tam, no, pan poleży i się zagoi. Na szczęście Robert trafił do Włoch, do specjalistów, tam się okazało, że trzeba natychmiast operować, bo nerw mógłby po prostu trafić, zostać jakby zmiażdżony, zarośnięty przez wzrastające się kości w ramieniu i z kariery wyścigowej byłyby nici. Tam bardzo szybko Roberta poskładali, powkładali do rąk różne, do ręki, do ramienia różne elementy, które tam spajały to wszystko. No i Robert kilka tygodni później wystartował na Norisringu i wygrał pierwszy wyścig. Miałem przyjemność tam być na torze jako jedyny wtedy polski dziennikarz. Tam było parę osób z otoczenia Roberta, natomiast z mediów akurat tylko ja tam się pofatygowałem i pamiętam, to nawet nie było po wyścigu, ani chyba nawet nie po kwalifikacjach, tylko po sesji treningowej, kiedy Robert wysiadł z samochodu i ściągał kask, balaklawę. Widać było, że jakby cały czas jakby ruchy ma skrępowane przez to, że ta ręka na świeżo zagojona, poskładana. Sam przyznał, że w zasadzie musiał prowadzić głównie lewą ręką, bo prawa była pogruchotana i ściąga kask, balaklawę i widać taką mieszankę wyjątkową na twarzy. Krzywi się, bo go boli ta ręka, ale tak jest ucieszony, się zajarany tym, że był na torze, że jechał, że jest tempo, że może prowadzić ten samochód. To pokazało taką właśnie jego determinację i taką czystą radość po prostu zrobienia tego, co kocha robić. Wygrał wyścig, w drugim wyścigu był drugi i to było fantastyczne Rozpoczęcie przygody z tą serią juniorską, później już tak oczywiście różowo w F3 nie było w tamtym sezonie, w kolejnym również już w innej ekipie w Mücke Motorsport. Wtedy no, bardzo mocna stawka tak naprawdę w 2003 roku, czyli tym pierwszym. Nico Rosberg, Bruno Spengler, Jamie Green, to są, Rosberga znamy, tak? Spengler i Green to mistrzowie serii DTM. Ryan Briscoe, który później trafił za ocean, startował w IndyCar z ogromnymi też sukcesami, teraz jeździ tam w długim dystansie w IMSA. Markus Winkelhock, Christian Klien, który trafił także do Formuły 1 dość szybko po tamtym sezonie. W kolejnym roku dołączył chociażby Lewis Hamilton, Giedo van der Garde, no wielu naprawdę znanych zawodników. Akurat z różnych względów Robert dużych sukcesów tam nie odnosił, ale dalej budował swoją markę i swoją szybkość, a później to już wiemy, że to się dość szybko i pięknie potoczyło. Także bardzo, bardzo fajna pamiątka. Numer startowy 33 wtedy miał Robert. Coś mi to teraz przypomina. Formuła 1 oczywiście zbieżność zupełnie przypadkowa. No dobrze, to na koniec jeszcze, jeśli już mówimy o polskich kierowcach, o polskich zawodnikach, to chciałem wrócić do Zandvoort, do weekendu na Zandvoort, bo tam polscy juniorzy odwiedzili padok Formuły 1. Oczywiście to jest efekt współpracy Orlen z AlphaTauri i to są kierowcy wspierani przez Orlen. Tam był Kacper Sztuka, kierowca włoskiej Formuły 4, był Karol Kręt, który jeździ w niemieckim Pucharze Porsche i tam walczy o mistrzowski tytuł. Był Tymek Kucharczyk, czyli GB3, powiedzmy taki poziom F3 w Wielkiej Brytanii, też bardzo ciekawa konkurencyjna seria na bardzo ciekawych torach brytyjskich, doskonała szkoła motorsportu, ale nie tylko, bo tam i Spa także mają w kalendarzu, no i Zandvoort, który teraz Tymek oglądał z padoku i z garażu przede wszystkim ekipy AlphaTauri, a sprawdzi to jeszcze sobie na torze. Maciek Gładysz, który z kartingu wychodzi, gdzie ogromne sukcesy odnosi i przesiada się do samochodów, do F4 się szykuje w tym sezonie. Był jeszcze Mateusz Kaprzyk, który startuje w European Le Mans Series, także bardzo taka wszechstronna stawka młodzieńców, którzy no nie pojechali tam na szkolną wycieczkę, umówmy się, tylko podpatrzeć, zobaczyć, jak pracuje świat Formuły 1, wyciągnąć wnioski dla siebie, jakieś może ciekawe rzeczy, które mogą w swojej karierze zastosować, w swojej pracy, w swoim podejściu, jeśli chodzi o przygotowanie na przykład do samego startu, całe to zaplecze, jak to tam wszystko wygląda. To była bardzo pożyteczna wyprawa i zanim się pożegnamy, to posłuchajcie na gorąco krótkich wrażeń chłopaków z tego wyjazdu, a ja już Was zapraszam na nasze kolejne spotkanie. Mam nadzieję, że przed Grand Prix Singapuru jeszcze się zobaczymy. A tymczasem zostawiam Was z młodzieżą, młodzi nasi kierowcy o swoich wrażeniach z pobytu na torze Zandvoort.
W trakcie weekendu w Zandvoort największe wrażenie na mnie zrobiło praca inżynierów i zawodników w trakcie treningów, kwalifikacji i wyścigu, jak pracowali nawet po treningu, czasówce, debrief z inżynierami, jak to wyglądało, co zawodnicy tłumaczyli inżynierom swoje spostrzeżenia.
Razem z Orlen Teamem odbyliśmy sporo wartościowych spotkań, na przykład z kierowcami, z szefem zespołu AlphaTauri, z inżynierem Yukiego Tsunody. Także no, było sporo fajnych rozmów, dużo się dowiedzieliśmy. Myślę, że ta wiedza przyda nam się w naszych wyścigach, w naszych startach. Było to niezapomniane przeżycie. Byliśmy w garażu, obserwowaliśmy z bliska pracę mechaników i inżynierów. Zobaczyliśmy ten świat trochę od drugiej strony. Zobaczyliśmy, jak to wszystko wygląda od środka. Także myślę, że był to bardzo wartościowy wyjazd. Zebraliśmy sporo doświadczeń, także złapaliśmy jakieś nowe, fajne kontakty.
Dla mnie najlepszymi momentami tego wyjazdu było zapewne samo przebywanie w zespole, zobaczenie, jak tam wszystko działa, rozmowa kierowca, inżynier, inżynier, kierowca była bardzo ciekawym doświadczeniem. Spotkanie z kierowcami Yukim Tsunodą i Liamem Lawsonem także bardzo na plus. Dla mnie także od strony technicznej bardzo fajne było rozmowa z inżynierem Liama Lawsona i Daniela Ricciardo. Jakby z tego najwięcej, wydaje mi się, wezmę na przyszłość. Najwięcej wniosków z tego będę mógł wyciągnąć.
Na Zandvoort nauczyłem się bardzo dużo. Nauczyłem się tego, jak kierowcy pracują z inżynierami, profesjonalni kierowcy, którzy są już na szczycie swojej kariery. Nauczyłem się, jak można wszystko zaplanować godzinowo, że nic się nie przesuwa, a jednak jest bardzo dużo zajęć. Trafił nam się też jeden z najciekawszych wyścigów w sezonie. Fajnie było widzieć to wszystko zza kulis, te prognozy pogody, taktyki, jak ustalają, porozmawiać z inżynierami, żeby dowiedzieć się, co kierowcy mogą zmieniać na przykład podczas wyścigu z kierownicy. Ogólnie bardzo dużo roboty mają kierowcy Formuły 1 i fajnie było doświadczyć tego właśnie, jak oni pracują.
Weekend F1 na torze Zandvoort utwierdził mnie, że za marzeniami trzeba podążać i je realizować. Dalej będę ciężko pracować i wspinać się po szczeblach w mojej wyścigowej karierze. I oczywiście w przyszłości chciałbym być na samym szczycie.